Kanał Biznes dwa cztery siedem. Co dzisiaj robimy?
Dzisiaj pomagamy firmie sprzątającej. A w czym?
W zdobyciu klientów przez internet. Sytuacja wygląda następująco. Nasz klient świadczy usługi sprzątające na terenie Warszawy. Świadczy usługi sprzątające i biur, i mieszkań. Prowadzi swoją działalność już około prawie dziesięć lat, z tego co sprawdzałem. Ma zrobioną stronę internetową, ma stałych klientów, ale zgłosił się do nas w celu poprawienia wizerunku jego firmy w internecie.
Bo chcę zyskiwać więcej zleceń z internetu.
Sprawdziliśmy konkurencję klienta, sprawdziliśmy jego wizytówkę, przygotowujemy właśnie audyt dla naszego klienta.
No to co? Jedziemy. Zaczniemy od mocnych stron, później od obszarów, które trzeba poprawić, no i nasze pomysły, jak można by to zrobić.
Jazda.
Dobra, zacznijmy od tych dobrych stron, czyli co jest na tym etapie już dobrze.
Dobrze jest to, że klient ma zrobioną stronę internetową. Strona internetowa jest przejrzysta, chyba była robiona pod kątem pozycjonowania, więc zakładam, że tam też jakieś kontakty się i zapytania pojawiły, ale brakuje nam wizytówki, bo Błażej, chcesz skorzystać z firmy sprzątającej, masz swoje biuro, chcesz, żeby ktoś ci to biuro jakby regularnie sprzątał. No to nie weźmiesz sobie firmy Krzak, która gdzieś widnieje w internecie, ma jakieś realizacje, ale tak naprawdę nie ma opinii, no bo będziesz się bał, tak? Lepiej skorzystać z kogoś, kto jest sprawdzony w internecie i kto już tam ma kilka ocen.
Ja jeśli szukam czegokolwiek w internecie, czy to usług, czy produktów, mam coś takiego, że zawsze patrzę, co inni ludzie mówią na temat czy tej firmy, czy tego sprzedającego, czy tego usługodawcy. Wolę jednak potwierdzić, sprawdzić i mieć chociaż jakieś zabezpieczenie, zanim zdecyduję się nawet na kontakt z taką firmą. Staram się korzystać z tego, że mamy tę możliwość i zweryfikowania tego, co faktycznie dana firma sobą reprezentuje, co ona robi, co sądzą o niej inni ludzie. No i raczej pójdę za tłumem w tym wypadku, no bo wolę być zabezpieczony. Klient ma dodane też swoje ogłoszenia na różnego rodzaju portalach biznesowych, więc to jest też plus, bo można go znaleźć w innych miejscach, a dodatkowo podbija to też pozycjonowanie strony. Usługi na stronie są też dokładnie opisane, więc wiemy, czego można się spodziewać od takiej firmy, jeśli się do nich zgłosimy. No i oczywiście mamy też referencje od firm, z którymi współpracuję, to profesjonalnie napisane, także bardzo dobrze. Jest to swego rodzaju też opinia i potwierdzenie, że ta firma świadczy dobrą jakość. Także to są na pewno, na pewno plusy.
Przechodzimy do sprawdzenia wizytówki.
Jeśli chodzi o wizytówkę, to jest ona, także już jest duży plus? Nie, chyba mały plusik, bo mamy ją, ale chyba sporo brakuje w niej.
Znaczy wydaje mi się, że to, że ta wizytówka tam jest i sobie wisi kilka lat, w pewien sposób też pomoże to, bo na pewno łatwiej jest wypozycjonować wizytówkę, która jest, i ją poprawić na lepsze, niż robić wizytówkę od nowa. Przeanalizowaliśmy sobie warszawski rynek i wyszło nam, że konkurencja jest dosyć duża, ale nie aż tak duża, bo z tego co widzę, to są firmy, które mają opinię cztery przecinek osiem i tych opinii mają około czterdzieści, więc jeżeli macie bazę klientów, to to mi się wydaje, że jest do przebicia i to całkiem szybko.
Nasz klient na pewno miał więcej niż pięćdziesiąt realizacji w całej swojej historii, więc jest to też coś, na czym można bazować, jeśli chodzi o podbicie tych opinii. No, dlaczego o opiniach mówimy? Bo opinie są bardzo istotne, jeśli chodzi o wyświetlanie waszej wizytówki. Google będzie was promowało na górze dla konkretnych wyszukiwań, dla konkretnej branży, jeśli macie oceny jak najbardziej zbliżone pięciu gwiazdkom i macie jak najwięcej tych opinii. Tutaj nasz klient nie ma żadnej opinii, Mimo tego, że referencje na stronie się pojawiły i zadowolonych klientów ma, ale widzimy, konkurencja, którą znaleźliśmy na pierwszych trzech miejscach, ma od trzydziestu ośmiu tak do czterdziestu dziewięciu opinii, więc jest to dużo więcej niż nasz klient na stronie, bo wszystko to jest dużo więcej niż zero, prawda?
No tak.
E, także na pewno to będzie pierwsza rzecz, nad której trzeba się skupić tutaj. Jak to zrobić? Mamy już klientów, ale nie mamy opinii. Co możemy zrobić, żeby takie opinie do wizytówki uzyskać?
Ta sytuacja jest całkiem prosta do rozwiązania.
No jest.
Zbieramy numery telefonów naszych klientów, adresy mailowe. Możemy im wysłać maila z prośbą o dodanie opinii dla naszej wizytówki w Google. Oczywiście link bierzemy bezpośrednio z naszego panelu wizytówki. Po wykonaniu takiego działania, które załóżmy nie przyniosło żadnego efektu, tak, załóżmy, że mamy bazę dwustu klientów, a tylko dziesięciu klientów nam zostawiło opinię, możemy zastosować taki mały myk marketingowy, że możemy dać zniżkę na przyszłe sprzątanie albo wykonać pewną usługę dodatkową za darmo.
Dokładnie, wysłać swego rodzaju ofertę rabatową dla klienta, tak? Czyli jeśli okazało się, że tych opinii uzyskaliśmy za mało, chcemy ich uzyskać więcej i mamy jeszcze bazę, do której możemy się skontaktować, no to wysyłamy na przykład pięć do dziesięciu procent zniżki, czy tam darmowa jakaś tam usługa ekstra za udzielenie recenzji. Ja bym się na pewno na takie coś skusił. Myślę, że ty też.
Ja też.
Dokładnie, a jest to na pewno coś, na czym my nie stracimy, klient na pewno też zyska, a my dzięki wyższemu pozycjonowaniu możemy uzyskać lepszą promocję i więcej nowych klientów, także dla nas jest to jak najbardziej plus. Jeśli powiedzmy, ja wyślę taką kampanię es em esową, dostanę sporo tych opinii, to co? Robota zrobiona i już mogę założyć ręce i co? Liczyć kasę, tak?
Absolutnie nie. Jeżeli ktoś dał nam pozytywną opinię, to warto tej osobie podziękować i zach- do, zachęcić do kolejnych zleceń, tak, dokładnie.
Zachęcić do kolejnych zleceń, prawda? A co przy negatywnych opiniach?
Przy negatywnych opiniach warto całą sytuację wyjaśnić, bo często zgłaszają się do nas firmy i mówią, dostaliśmy negatywną opinię, co z tym zrobić?
Usuwać.
Banować. Przede wszystkim trzeba na nią odpowiedzieć. Bardzo często zgłaszają się do nas klienci, którzy dostają negatywne opinie i zwykle jak je czytamy, to ta sytuacja nie do końca pokrywa się z rzeczywistością. Wtedy warto w tej odpowiedzi dla klienta tą sytuację odkręcić, że tak powiem, się trochę obronić, bo bardzo dużo osób, szczególnie te negatywne opinie czyta i chciały poznać stanowisko danego klienta.
Jasne, czasami też negatywna opinia jest efektem jakiegoś niezrozumienia danego klienta i powiedzmy, wszystko było ok, ale po jakimś czasie tak klientowi się coś nie spodobało, albo nawet nie chciał nam tego, czy wstydził się, tak, czy bał się opowiedzieć o tym od razu po usłudze. Dobrze też wtedy dowiedzieć się, co temu klientowi się nie spodobało. Z jednej strony możemy jakieś niedomówienia wytłumaczyć, a z drugiej może ta negatywna opinia, czy ta negatywna ocena jest akurat trafna i na przykład czegoś nam brakuje w naszej usłudze. Dobrze nawet takiemu klientowi podziękować za to i wziąć pod uwagę, że może takie usprawnienie, szczególnie jeśli na przykład taki negatywny feedback, modnie mówiąc, się pojawia, co można by zrobić, żeby klienci byli bardziej zadowoleni. A sam fakt, że my na te opinie odpowiadamy, też pokazuje nowym potencjalnym klientom, że jesteśmy komunikatywni i nawet powiedzmy jesteśmy skłonni do zmian czy do rozwoju naszej firmy, co też jest istotne. Także jeśli ja na przykład widzę, że firma jest komunikatywna, odpowiada na opinie, odpowiada na negatywne, pozytywne, nie boi się niczego, nie boi się wejść w dyskusję, to to jest na pewno ktoś godny zaufania jak dla mnie.
No i można też w sumie klienta przeprosić, jeżeli rzeczywiście zawaliliśmy sprawę i powiedzieć, że następnym razem się trochę bardziej postaramy. I nie wiem, czy wiecie, ale można się wtedy z klientem skontaktować i na przykład zaproponować mu to, że jeżeli on skorzysta z usługi kolejny raz i będzie zadowolony i poprawi tą opinię, można mu zaoferować wtedy jakiś rabat albo...
Dokładnie, jak najbardziej. Także tutaj opcji jest bardzo dużo. Konkluzja jest taka, że na pewno opinii się nie boimy, negatywnych i na wszystkie opinie odpowiadamy, bo to jest tylko z korzyścią dla nas.
Bo mało osób o tym wie, ale opinię w Google można edytować, tak? Jeżeli ja poszedłem do restauracji i byłem niezadowolony i pójdę tam drugi raz, wcale nie piszę drugiej opinii, tylko mam jedną szansę i wtedy mogę swoją opinię poprawić. Uważaj, przechodzimy do wizytówki klienta.
Mhm.
Co tu się dzieje?
Tak, mówiliśmy o opiniach. Porównaliśmy oprócz samego faktu zbierania recenzji wizytówkę naszego klienta z wizytówkami jego bezpośredniej konkurencji. Wizytówka jest, tak jak już mówiliśmy, ale jest tutaj dużo braków i pamiętajmy o tym, że każdy, szukając jakichkolwiek usług czy jakichkolwiek produktów w internecie, będzie sugerował się tym, co podpowie mu wzrok. I tutaj na pierwszy rzut oka, jak sobie zestawimy tą wizytówkę naszego klienta z pierwszym konkurentem, który się wyświetla w Google'ach, no widzimy, że jest spora różnica. I mnie na przykład na tym etapie, mówiąc szczerze, wizytówka naszego klienta nie zachęca. Widzimy, że zdjęcia, oprócz tego, że są słabej jakości, to są w bardzo małej ilości. Nasz klient na pewno wykonywał mnóstwo zleceń przez całą historię swojej kariery biznesowej, więc myślę, że tych zdjęć, które mógłby tutaj dodać do wizytówki, jest na pewno dużo więcej i dużo bardziej atrakcyjnych, więc to jest na pewno pierwsza rzecz, którą trzeba by było zrobić, żeby zaprezentować swoją usługę jak najlepiej.
Tutaj takim protipem będzie to, że jeżeli wykonujecie jakieś realizacje, to róbcie tego zdjęcia, bo jeżeli w końcu przyjdzie ten dzień i się do nas zgłosicie, że chcecie stworzyć dobrą wizytówkę, w takiej sytuacji musielibyśmy zatrudnić fotografa i robić całą sesję, a jeżeli mamy zdjęcie realizacji, to mamy bazę do tego, żeby już coś na tą wizytówkę wstawić, tak?
Tutaj można by to po prostu wziąć jako taką rutynę podczas świadczenia każdej usługi, szczególnie że ta usługa u naszego klienta jest powtarzająca się i tych zleceń powtarzających się ma sporo, także zrobienie takiego zdjęcia w dobrej jakości, szczególnie teraz mając telefony, które potrafią dobrą jakość wyciągnąć tak naprawdę z każdego zdjęcia, to jest myślę, że pierwsza rzecz, o której trzeba pamiętać. Co poza tym, widzę też, że część konkurencji oprócz nazwy firmy w swojej wizytówce dodaje też słowa kluczowe, pod którymi chce się wyświetlać, czy to sprzątanie, firma sprzątająca Warszawa, dodaje, czyli dodają też nazwę usługi plus obszar, w którym świadczą tę usługę. Nasz klient tego nie ma. To jest też istotna sprawa, która pozwala Wam być wyżej wyświetlanym, jeśli chodzi o wyszukiwania, bo od razu łączy Waszą wizytówkę, Waszą firmę z danym słowem kluczowym, czyli hasłem wyszukiwanym przez klientów. Mamy nazwę, mamy zdjęcia, idąc nawet, można powiedzieć, schodkowo. Czym się możemy dalej zająć?
Idąc dalej, możemy przejść do pytań i odpowiedzi. Z racji tego, że nasz klient swoją działalność świadczy już od kilku lat, no to tak naprawdę Może wybrać sobie najczęściej zadawane pytania przez klientów i na podstawie tego wyszczególnić je i dodać odpowiedzi na te pytania, żeby tak naprawdę nie marnować ani czasu swojego, ani klienta, bo jeżeli klient wchodzi i widzi, że jest zadane pytania, czy sprzątacie powierzchnie biurowe o jakimś metrażu i jest tam odpowiedź, że tak, no to wtedy klient wie, żeby zadzwonić do takiej firmy i wie, że może się spodziewać tego, że firma sprosta zadaniom, których klient jakby oczekuje.
Tutaj mamy dwie pieczenie na jednym ogniu, tak jak wspomniałeś, bo i oszczędność naszego czasu na nietrafione zgłoszenia, ale też oszczędność klienta, który szuka i od razu, zanim się nawet z nami skontaktuje, wie, czego może się spodziewać i może też podpytać o konkretną usługę. Tak naprawdę to w sumie mamy tutaj trzy pieczenie na jednym ogniu, bo to, że my uzupełnimy te pytania i odpowiedzi i tam na przykład też zawrzemy jakieś hasła kluczowe, Google też będzie zadowolony, bo będzie też wyświetlać nas wyżej, bo korzystamy z funkcji, którą on udostępnia, a dodatkowo dodajemy dodatkowe informacje, które pomogą w wyszukiwaniu i w doprecyzowaniu wyszukiwania przez konkretnego klienta. Także mamy zdjęcia, mamy nazwę, mamy opinię. Myślę, że jeśli mówimy już tutaj o pytaniach i odpowiedziach, ale też zdjęciach, dobrze by było też porównując do konkurencji, którą tutaj zestawiamy, pomyśleć o sekcji usług i produktów. Nasz klient, jako że widzieliśmy też na stronie, ma świetnie opisane swoje usługi, które świadczy i co może zaoferować potencjalnym klientom. Bardzo dobrym pomysłem byłoby umieszczenie tego też w wizytówce. Można określić konkretne usługi, konkretnie je opisując, dodając też poglądowe zdjęcia. Te usługi można też zapisać jako produkty, wyświetlić zakres cen, którego można się spodziewać. To kolejny raz Google'owi przesyła więcej informacji o tym, co dana firma reprezentuje, co może zrobić, a poza tym klientom przyspiesza proces decyzyjny i pokazuje też od razu na tacy sekcję produktów, można powiedzieć, cały cennik usług, których można się spodziewać w tej firmie i od razu da informację, ok, ta firma robi to, to, to i tamto, dzwonię tam, wiem, ile mniej więcej to będzie kosztowało.
Jakie zdjęcia proponowałbyś wstawić klientowi do swojej wizytówki Google? Co taka firma sprzątająca, czy może się wyróżnić?
Pierwszą rzeczą będzie na pewno pełny zakres usług, które ona świadczy, czyli jeśli nasz klient na przykład świadczy usługi sprzątania apartamentów, biurowców czy jakichś mieszkań na wynajem krótkoterminowy, powinien wszystkie rodzaje usług, które świadczy, wszystkie rodzaje realizacji umieścić właśnie na zdjęciach. To będzie na pewno pierwsza rzecz. Dobrze też, żeby dodać też trochę takiego ludzkiego wymiaru i ludzkiej twarzy całej usłudze, umieścić zdjęcia też zespołu, który, który tam działa, razem z całym sprzętem, nawet samo pokazanie też sprzętu, którego używają, że to nie jest tam powiedzmy miotełka jakaś tam stara P R L-owska, tylko faktycznie sprzęt dobrej jakości. To jest na pewno też plus. Ja mówię ze swojej perspektywy, jakbym takiej firmy szukał. Więc na pewno rodzaje realizacji, czyli czego może potencjalny klient się spodziewać, zamawiając taką usługę, no i też to, kto ewentualnie będzie ją wykonywał. Jak nawet jak zobaczę sobie na wizytówce, tak, jest miły pan czy miła pani z odkurzaczem, tak, wiem, że to będzie osoba, która tutaj do mnie przyjedzie, to jest super. No i druga rzecz, oczywiście też jakość usług jest na pewno powiązana z jakością tego sprzętu, więc znowu to, na jakich sprzętach pracujemy, myślę, że to by były rzeczy, które chciałbym tu wrzucić. I co jest też istotne w kontekście tych zdjęć i tego sprzętu i całego zespołu, który prezentujemy, Google używa teraz sztucznej inteligencji Sztucznej inteligencji, A I używa A I, A I używa do tego, żeby zweryfikować, co zdjęcie na konkretnym profilu firmy przedstawia.
A ja, <laughs> a ja, ja.
I tutaj nawet są narzędzia do tego, żeby konkretne zdjęcie, na przykład z dwóch zdjęć, które mamy, zdjęcie z odkurzaczem czy zdjęcie z miotełką, zestawić ze sobą i zobaczyć, co tak naprawdę sztuczna inteligencja, czyli algorytm Google'a, potrafi wyczytać z tej konkretnej fotografii. I na tej podstawie, jeśli zobaczymy, że jedna trochę bardziej trafia w wyszukiwanie firmy sprzątającej czy usługi sprzątające, to będzie na pewno zdjęcie, które chcemy dodać. Także nawet to, że my pokazujemy, na czym polega nasza usługa, co to jest za firma i z, z jakich sprzętów korzystamy, jak wygląda zespół, który to robi, to też pomoże Wam lepiej wyświetlać się w wyszukiwaniach Google.
Klient przychodzi i mówi, ale ja nie wiem, co mam wstawiać, nie wiem w ogóle jak te zdjęcia i co mam tam wstawić. Bardzo proste rozwiązanie. Sprawdź profile konkurencji. Czy to jest firma z innego miasta, która ma dobre opinie. Zobacz, co oni wstawiają i dostaniesz na to inspirację. Bardzo często klienci pytają nas, skąd tak właściwie Google wie, czy nas pozycjonować wyżej, czy nie. Co nam to da, że zrobimy tą wizytówkę w taki i taki sposób? Otóż wyobraźcie sobie, że Google działa trochę jak skaner. Im więcej macie informacji, im te informacje są bardziej zrozumiałe i bardziej czytelne, tym w większej ilości miejsc tak naprawdę Google może Was pokazać, bo dopasowuje Was do zapytań, które zadają użytkownicy.
Dokładnie. Google to wyszukiwarka. Jest używana do tego, żeby przygotować i przesłać informacje, których szuka dana osoba. Ich zadaniem jest to, żeby jak najlepiej sprecyzować wynik wyszukiwania i wyświetlać tej osobie, która szuka, to, co ona chce tak naprawdę znaleźć. Tak jak widzicie, nasz klient podstawowy opis usług u siebie ma, ale jednak jak zestawimy to z tym, co wyświetla jego konkurencja, to jest tak naprawdę bardzo mało. Mimo że nawet to, co nasz klient może zrobić, na pewno pokrywa się z tym, co oferuje konkurencja, ale dla mnie jako dla potencjalnego klienta, no ta oferta konkurencji wygląda dużo lepiej. Ja mogę z tej oferty dużo więcej się dowiedzieć, szczególnie jakbym na przykład miał mało czasu na podjęcie decyzji, od razu widziałbym, ile co mniej więcej kosztuje, czego mogę się spodziewać, dobra, dzwonię do tej firmy, bo nie chcę tracić czasu na powiedzmy pisanie maila czy dzwonienie do firmy i dowiadywanie się wszystkich szczegółów, które u konkurencji mogę dostać tak naprawdę na tacy.
To będzie trochę zabawny przykład, ale samo to, że wy piszecie usługi, jakie świadczycie, od razu Was w jakiś sposób pozycjonuje, bo jeżeli nasz klient świadczy usługi sprzątające i wpisał sobie, że pierze dywany, jeżeli ktoś pisze pranie dywanu Warszawa, to na którymś miejscu się pojawi, a jeżeli nie miałby tego wpisane, to by się nie pojawił.
Dokładnie, szczególnie, że zobaczmy na na przykład konkurencję, piszemy tak, firma X realizuje usługę mycia okien, witryn, które nie wymagają umiejętności i tak dalej, bla bla, sprzątanie związane z przeprowadzką, więc nawet takie niszowe rzeczy, które mogą zrobić, ale na przykład nie są jakimś tam częstym pomysłem, jeśli my mówimy o, o naszych, o naszych usługach. A tutaj nawet jakieś mniej standardowe realizacje, które już wykonywaliśmy, moglibyśmy też tutaj dodać w opisie, nic tak naprawdę nam nie zaszkodzi tutaj dodać trochę więcej linijek tekstu, a pomoże nam to i w wyświetlaniu się wyżej, i też w przedstawieniu oferty lepiej dla potencjalnego klienta.
Błażej, po co to wszystko? Po co to temu klientowi tak właściwie?
Dzięki temu, że uzupełnimy tutaj wszystkie te sekcje, wszystkie te obszary, o których mówiliśmy, klient zyska tak naprawdę jeden główny benefit, czyli wyświetlenie się wyżej w wyszukiwaniu Google, dla konkretnego hasła wyszukiwania. Co to da? Jeśli ktoś będzie sobie szukał firmy sprzątającej, usług sprzątających w Warszawie, nasz klient wyświetli się wyżej, co pokaże, że jest jednym z topowych usługodawców z tego obszaru. Mamy większe szanse na to, że klient do nas zadzwoni i że faktycznie otrzymamy zlecenie od nowego klienta. To jest pierwsza rzecz, czyli samo wyświetlanie. A jeśli już mamy klientów, którzy nas oglądają i zobaczą naszą wizytówkę, te zmiany pozwolą mu na szybsze podjęcie decyzji, bo otrzyma więcej informacji od razu po zobaczeniu tej wizytówki, nie będzie musiał zadawać dodatkowych pytań i rozwiejemy wszystkie jego wątpliwości.
Tak naprawdę brak uzupełnionej wizytówki wyklucza klienta z walki o nowych klientów w internecie.
A jeśli nie wyklucza, to na pewno spycha go na daleką pozycję względem swojej konkurencji.
Sa. Samo dno.
Samo dno, dokładnie.
Nie warto być na dnie. Tym bardziej, że to jest... Zobaczyć, to było trudne.
Nie było to trudne, nie musimy tutaj robić za dużo różnych akrobacji. Kolejny raz powtórzę, że jest to firma, która już istnieje i jest na rynku, także baza klientów już istnieje, baza zleceń, baza materiałów i baza informacji, którą możemy zamieścić, już jest, więc tak naprawdę dużej pracy nie trzeba tutaj wykonywać, a zyski mogą być naprawdę duże.
Natomiast, Błażej, nie każdy może mieć czas na to, żeby zajmować się swoją wizytówką, nie każdy może mieć pomysły i tak naprawdę mimo tego, że wszystko wytłumaczyliśmy, to może ktoś nie do końca wie, jak się tym zająć.
Może tak być.
I co mam zrobić?
Możesz się zgłosić do kogoś takiego jak ja.
Albo ja.
Albo ty, dokładnie.
Albo my. <laughs>
Albo my, dokładnie. Więc jeśli na przykład czujecie, że macie ten problem, macie zbyt mało klientów online, wiecie może nawet, albo podejrzewacie, co moglibyście zrobić lepiej, ale nie macie na to czasu, chęci albo pomysłu, my bardzo chętnie pomożemy w tym. Możecie do nas napisać na maila, dajcie nam znać, napiszcie, jakie macie problemy, czym się zajmujecie, my chętnie wam pomożemy.
Zaopiekujemy się Twoją firmą w internecie.
Ok, mamy wizytówkę, mamy stronę. Czy możemy jeszcze jakoś pomóc firmie sprzątającej?
Zwykle pada pytanie, czy warto być obecny w mediach społecznościowych.
Takie pytanie też bym w tym przypadku zadał, ale nie znam na nie odpowiedzi.
A ja znam. Szczerze powiedziawszy, za dużo bym tutaj nie kombinował i potraktowałbym media społecznościowe jako portfolio. Dodał realizację, dodał trudne przypadki na przykład sprzątania czegoś, co było <laughs> trudne do domycia, tak zwane zdjęcie przed i zdjęcie po. Wrzucałbym tam materiały na bieżąco, ale że tak powiem nie spalałbym się nad tym. Oczywiście warto to zrobić po to, że jeżeli zdecydujemy się uruchomić płatne reklamy, no to klient przechodząc na nasz profil będzie widział, że już jakieś usługi świadczymy, więc warto robić portfolio.
Szczególnie, że też tutaj nie trzeba będzie przewracać świata do góry nogami, bo w tego typu firmach i tak często osoba, która zamówiła daną usługę, prosi często o zdjęcia wykonanej usługi jako potwierdzenie. I takie zdjęcia wiem, że też po zleceniach nasz klient wysyła swoim klientom. Także tutaj nie trzeba będzie za bardzo wymyślać i będzie można po prostu tych zdjęć użyć jako regularne posty w social media.
Czyli tak naprawdę zdjęcia, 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 filmy, bo to wrzucamy i do naszej wizytówki w Google i na nasze media społecznościowe.
I oprócz tego wyświetlamy się też w innych miejscach w internecie, co też zwiększa reputację naszej firmy. Jeśli ja na przykład też szukam czegokolwiek w internecie, jakiegoś sklepu, sprawdzam, czy ta firma pojawia się na Facebooku, na Allegro, czy gdziekolwiek indziej, widzę jakieś opinie, tak, jeśli widzę, że ta firma żyje i prowadzi różnego rodzaju profile, to znaczy dla mnie, że jest to ktoś, komu mogę zaufać.
Błażej, czy widzisz jeszcze coś, co nasz klient mógłby zrobić, żeby pozyskać więcej klientów?
Myślę, że można by zastanowić się nad katalogami firm. Nasz klient już na kilku katalogach darmowych wyświetla się. Poza takimi darmowymi katalogami są też katalogi, które mają opcję darmową, kilkudniową albo opcje płatne wyświetlania swoich ofert. Czyli przykładowo najbardziej popularny chyba O L X. Często może być to bardzo dobre rozwiązanie na przykład w jakimś lżejszym okresie albo okresie, który nie jest tak obfity w zamówienia, albo na przykład startując z nową usługą. I myślę, że tutaj jeśli nasz konkretny klient miałby na przykład dziurę do wypełnienia jakiejś konkretnej usługi, nie wiem, ozonowania czy czegokolwiek, fajnie było przetestować sobie jakieś tygodniowe promowanie, na przykład na O L X-ie czy takiego rodzaju platformie, prezentując konkretną usługę w konkretnej miejscowości. Myślę, że to jest też na pewno fajny test, bo to nie jest bardzo duży koszt, a może też jakichś kolejnych klientów nam dać, którzy na przykład później zostawią na opinię, podbijemy później swoją wizytówkę, więc to jest taki cykl, który można tutaj sobie dodatkowo napędzać. Także katalogi i płatne portale ogłoszeniowe jak najbardziej coś, co można przetestować.
W sumie to wpływa też na pozycjonowanie, bo jeżeli napiszesz dobre ogłoszenie na O L X-ie i wymienisz to, czym się zajmujesz, to łatwiej ci znaleźć.
Chcemy być w jak największej ilości miejsc, bo tak naprawdę marketing w internecie jest napędzany przez to, że wyświetlamy się w szerokim spektrum różnych portali. Oczywiście nie chcemy też spamować i wrzucać na przykład na Facebooka zdjęć co godzinę, no bo też, też musimy być jednak troszkę ostrożni, jeśli chodzi o, o takie przeładowywanie informacjami i pokazywanie się i wyskakiwanie z lodówki, ale samo stworzenie profilu na różnych portalach na pewno nikomu nie zaszkodzi, a może tylko pomóc. A jeśli Ty też czujesz, że Twoja firma przyciąga zbyt mało klientów z internetu, bardzo chętnie Ci w tym pomożemy. Naszego maila znajdziesz w opisie i gdzieś tutaj na ekranie, może tu. My chętnie pomożemy Ci w zoptymalizowaniu Twojej wizytówki Google, Twoich profili social media, Twojej strony internetowej, tak abyś w końcu mógł dostawać mnóstwo zapytań od klientów online. Tak czy nie?
Tak, zdecydowanie.
Tak zrobimy? Czekamy na Wasze wiadomości. Jeśli macie jakieś pytania, dawajcie znać, czy na maila, czy w komentarzu pod filmem. A na dzisiaj to tyle. Dzięki i do zobaczenia.